Zresztą tam bohaterów w ekipie Beniaminka było więcej. Teraz uderzenie po tym stałym fragmencie gry na parkiecie. Christian Neme, jeszcze poszczególni zawodnicy, ale broni w tej sytuacji Marcin Mianowicz. Cały czas jednak Eurobus. Teraz uderzenie z dystansu. Dobra próba Damiana Dębskiego. No i mają stały fragment gry gospodarze. Teraz mamy bramkę 1-0 dla drużyny AZS-u po tym stałym fragmencie gry Jarosław Zmijewski otwiera wynik spotkania w minucie 18. Gospodarze. Jest szansa jeszcze tam popracować na drugą bramkę. Teraz będzie dobitka. No i widzimy jedna druga próba teraz w opałach. Goście próbował tam Zmijewski. Wygląda niekoniecznie. Musi to dobrze. Przede wszystkim ma to przynieść skutek. Teraz Diego, no i on wpisuje się na listę strzelców. Zabójcza ta końcówka pierwszej połowy w wykonaniu akademików. Oczywiście to jeszcze niczego nie przesądza. Wszystko to było. Zmuszony do interwencji, a blokowana jednak ta piłka, szansa na kontratak dla drużyny gości. Jak się to wszystko zakończy? Próba indywidualna w tej sytuacji Mateusza Wanata, ale wyszli z opresji gospodarze. 9 bramek miał na swoim koncie przed tym spotkaniem, dzisiaj 10, a więc to także bardzo imponujący bilans. No a teraz poprawia swój bilans ten, który dzisiaj pracował od początku. Bardzo groźna mieszanka, co pokazuje także dzisiejszy mecz. Teraz wiele, dużo groźnego pod bramką. Nie będą przedstawiciele AZS-u zawiedzeni, jeżeli takim wynikiem zakończy się to spotkanie. Najważniejsze są 3 punkty. Teraz jeszcze jedna próba. Diego oddał tę piłkę, podążył za tą akcją grający z numerem 29 Wielgat. Strata jednak. Ciężko pracują na ten wynik goście w tej drugiej połowie, no ale teraz zobaczymy. Mamy gol 2-2, wyrównują w tej sytuacji. Mateusz Wanat konkretnie trafia na wynik remisowy. Ten przedłużony rzut karny to szóste przewinienie de facto, jednak w jakiś sposób wpłynęło na przebieg rywalizacji. Teraz Diego, Moustapha Diego trafia po raz trzeci w tym spotkaniu dla akademików. Drugi jego gol w tym pojedynku. Jeszcze jest chwilka czasu, by Doprowadzić do remisu, by utrzymać ten status quo w ligowej tabeli, czyli przewaga 4 punktów nad akademikami z pozycji Eurobusu Przemyśl. Teraz widzimy daleki rozbieg, jeszcze ta piłka posłana, no i w tym momencie koniec. Kończy się to spotkanie, 20 minut na tablicy świetlnej, jeszcze ta piłka odbita przez Moustapha Diakité, tak jest, widzimy ogromne, ogromne nerwy. Maciej Karczyński, trener, tam pretensje do swoich zawodników wzajemnie, no ale te nerwy, które są na ławce rezerwowych akademików i także wśród samych zawodników, może są warte tego, bo jednak akademicy wygrywają ten mecz z Eurobusem Przemyśl, mają pierwsze premierowe zwycięstwo na własnym terenie, drugie z rzędu, no i trzecie po prostu w tym sezonie, a więc poprawiają swoją pozycję w ligowej tabeli, tracą do Eurobusa Przemyśl po tym meczu już tylko jeden punkt.